Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii o ogrodnictwie. Może w pierwszej kolejności pokażę Wam, chyba 2 dni temu mąż mi kupił po prostu winogrona. Tutaj widzicie, przede mną stoją właśnie w takich doniczkach. O, może poprawię. Jeden jest bardzo fajny, zobaczcie. Puszcza tutaj normalnie już listeczki, a drugi taki trochę bidak. Nic jeszcze tutaj się nie pojawia, taka sucha gałązka, jak widać. I przyszła paczka z arbuzami i tymi pomidorami. I zaraz Wam wszystko pokażę. Widzicie, tutaj jeszcze jak się trafi, to mówi mąż jeszcze kupi. Trzeba było po prostu podpatrzeć w opakowaniu, żeby tutaj miały jednak te listki. Sobie na razie tutaj, jak widzicie, stoją w kuchni. Ten ładnie się prezentuje. Czekajcie, ja wam... O, tutaj widzicie ten. O. Rośnie sobie ta cebulka. I czekajcie, zaraz wam pokażę pudełko. Poprawiam was już. I tutaj znajduje się właśnie pudełko winogrona. Były zapakowane w takie właśnie kartonowe pudełka. Mają mnie wyglądać tak. Okaże się, jest tutaj jak sadzić, od kiedy sadzić. Ja sobie te właśnie opakowania zostawiłam. O, kupione w Carrefourze u nas. Ostatnio żeśmy chcieli właśnie upolować, widzicie, w różnych tutaj językach. O, może się da. Winorośl czerwona, bardzo cenna odmiana o wysokich walorach deserowych. Owoce duże i bardzo smaczne, idealne zarówno na plantacje, jak na i altany i w przydomowym ogródku. No dobra, wyglądają, widzicie, w ten sposób. Niby takie mają być. Trzeba będzie, wiadomo, po posadzeniu zabezpieczyć, ale jeszcze jest za zimno. No i idziemy, pokazuję Wam te nasiona, które przyszły. I jesteśmy przy tej paczce, która przyszła. Ja już, widzicie, sobie otworzyłam i zaraz wspólnie będziemy oglądać. Odwracam, bo tam moje dane są. Część właśnie przyszła w oryginalnych, widzicie, opakowaniach, a część przyszła w opakowaniach oryginalnych. Zaraz przyjdziemy. Tutaj mam przygotowane urządzenie, na którym Wam będę dokładnie pokazywać. I taki blady paragon w sumie z przesyłką kosztowało 69 zł i 3 grosze za te nasionka. Muszę, kochani, wstać, żebyście dobrze wszystko widzieli. Tak więc przechodzimy. Może najpierw tutaj mam takiego delikwenta. Tutaj jest kawon arbuz, mieszanka odmian, jak widać tutaj, złotowolicy, janosik i sugar baby. Składniki właśnie taki miks ma być. Przydatność do wysiewu do 2025 i jest sporo tych tutaj nasion, jest wyczuwalne pod palcem, że jest sporo tych nasion. I tutaj widzicie, takie zdjęcie jest, wiadomo, poglądowe, ale ja Wam zaraz tutaj go znajdę i pokażę, bo będzie więcej po prostu zdjęć tego arbuza. Chwileczkę. O. Dobra, kochani. I widzicie, tutaj na załączonym obrazku właśnie widać tą mieszankę żółty, pomarańczowy i czerwony. O, będę Wam przywijać, jak to będzie wyglądało. Ma mieć ten żółty, to ma taką paskowaną, widzicie, tą po prostu łupinkę. Dalej. I tutaj już pokrojone. Producent pokazuje, jak wyglądają. Tutaj kolejne. Wygląda ciekawie. Ciekawe, czy po prostu one faktycznie tak będą wyglądały. O, jest troszkę tych zdjęć. Ten mieszanki arbuzów. Tu są, widzicie, wszystkie zdjęcia. I przechodzimy do kolejnego. Kolejnym arbuzem jest kawon arbuz. On jest taki, już Wam go szukam. Chwila, moment, może to troszkę, wiecie, chaotycznie. Nie mam akurat w liście kupionych, bo to mój mąż kupował, bo tak, kawon arbuz, już go szukam. Arbuz ten, arbuz.
Kawon arbuz, Sweet, arbuz, Sugar Baby nasiona, arbuz Christmas Sweet. Czekajcie, może znajdę. No i tak, już znalazłam, nie chciałam Was tutaj trzymać i jak widać na załączonych obrazkach, ten właśnie tutaj arbuz ma wyglądać w ten sposób. Jest też kilka zdjęć. Fajnie, że producent daje dużo fotografii, można sobie zobaczyć, jak to wygląda, moi drodzy. O, jestem ciekawa, powiem Wam, tych odmian. O, ładowało się, był chwilę problem. Po prostu trzeba wypróbować coś nowego, kochani. O, trzeba chwilę poczekać. I tutaj już są wszystkie zdjęcia tego arbuzika. I moi drodzy, tak to wygląda. Tutaj pewnie piszę w doniczkach rozsada. Rozsadę wysadzać 5 liści do gruntu, metr na metr. I owoce o wadze od 5 do 7 kilogramów mają być. Zaraz tutaj zobaczymy na tych, czy pisało coś a propos owoców. Mieszanka odmian. Nie piszę. Rozsada, 4-5 liści, zbiór. Także nie piszę tutaj akurat, bo to mogą być różne, bo jest mieszanka odmian. W przypadku tego piszę, że ma być od 5 do 7 kilogramów owoc. No dobra, lecimy dalej. To zabieram. Bierzemy kolejnego arbuza. Kawon arbuz Rosario F1. Wygląda tak. Czekajcie, ja go już szukam. I mamy już zdjęcia poglądowe tego właśnie arbuzika. Tutaj powinno pisać też, jaką on ma osiągać po prostu 3-4 kg wielkość i oglądamy zdjęcia takie poglądowe. Taki normalny, standardowy arbuz. Ja chyba w tamtym roku coś podobnego miałam. Zebrałam sobie, kochani, nasiona. Zobaczymy, jak one smakowo będą. Pewnie pobiorę sobie własne nasiona. Tak więc Tak się ten arbuzik prezentuje. I są to wszystkie zdjęcia. Przechodzimy teraz do następnego. Ja sobie go zaraz znajduję i pokazuję dalej. Następny arbuz, który również jest w oryginalnym opakowaniu. Pisze również, że są nasiona zaprawiane, kawon Sugar Baby. I tutaj nie wiem, czy będzie pisało. Odmiana wczesna. Nie mogę się na razie doczytać, jaka. Miąższ czerwony. Bardzo plenna, nie pisze chyba. Jaka po prostu jaka wielkość kilogramowa tego po prostu kawona. Już przechodzimy do aukcji z tym związanej, kochani, i prezentuje się na zdjęciach poglądowych w ten sposób. Jest tylko jedno zdjęcie, jak widać. Zaraz może w opisie znajdę, jaka waga. Niestety producent nie napisał, nie znalazłam jakiej wielkości wagowo on będzie ten arbuz. Także przechodzimy do następnego. Tutaj też nie ma. 1 gram nasion, przydatność do wysiewu 2024, także jak nasiona się zostaną, to można spokojnie sobie wysiewać. I mamy kolejny arbuz, tym razem o żółtej skórce. Kawun arbuz złoto Wolicy. Chcę wypróbować takiego arbuza. Ciekawe, czy pisze. Wielkość 7, 8, 2. Uprawiać w miejscu nasłonecznionym, osłoniętym w glebie żyznej. Miąższ czerwony, soczysty i bardzo słodki. Rośliny o pędach do 2 metrów długości zaczynają się wysoko w pędach. Nie piszę, widzicie, jaka wagowo ma być po prostu, jak wagowo one będą, okaże się. I dobra, przechodzimy do aukcji związanej z tym arbuzem. Tutaj jak widać one są akurat w szklarni. Oczywiście ja będę je do gruntu sadziła. Zdjęcia wiadomo są poglądowe i lecimy dalej. Tutaj widać fajny ma być czerwony, pisze, że ma być słodki, okaże się, jeżeli się uda. O, on jest taki owalny, z tego co tutaj producent pokazuje. Podłużny, jajkowaty, nieokrągły. Myślę, że pewnie będzie dosyć spory. Tutaj widzicie przepołowiony, ukrojony.
Tutaj. No chyba nie takie za duże z tego, co widać tutaj na zdjęciu, ale najważniejsze, żeby były smaczne. I to są już wszystkie zdjęcia. I zostają nam teraz nasiona, które są już przysłane w nieoryginalnych opakowaniach. Normalnie jest tutaj, bo ja podglądałam, po 5 ziarek, dosłownie po 5 ziarenek tego arbuza, którego kupiłam i normalnie, nie wiem, 10 ziarenek tego pomidorka. No dobra, czekajcie, ja sobie wyciągnę i po kolei będę Wam również tutaj pokazywać, jak one wyglądają. To lecimy dalej. Już sobie otworzyłam aukcję. Arbuz będzie wyglądał w ten sposób. Jest zielony na zewnątrz i żółty w środku. Przypomina wyglądem troszkę melona. I jest to arbuz, którego, jak mówiłam, jest tylko 5 ziarenek. Arbuz Janosik. Też przydatność do siewu 2024. Będę testować, wiadomo, i już pokazuję pozostałe zdjęcia. Też jestem ciekawa, powiem Wam, tych żółtych arbuzów nigdy nie miałam. Tak więc chyba też owoce nie są jakieś zbytnio, z tego co widać, zbyt duże. O, i tyle jest tych zdjęć, 3 po prostu zdjęcia. Dobra, kochani, biorę, szukam kolejnego arbuza. Mamy tutaj arbuz Grey, Hearthstone Grey, zaraz go znajdę, momencik. I już mam otwarte zdjęcia tego arbuza. Zobaczcie, też jest 1, 2, 3, 4, 5 ziarenek tego arbuza. On jest takim troszkę nietypowym arbuzem, podłużnym, taka skórka, powiem Wam, zielona, zobaczcie. Bardzo niby on chyba ma być duży, z tego co widać na załączonych obrazkach. Miejmy nadzieję, że również będzie smaczny. O, widać, okazały dosyć jest. O, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że wszystko się fajnie uda, moi drodzy. Cena 6,99. Tamtych w sumie Wam cen nie pokazywałam, to do tego wrócimy za chwilę i szukamy kolejnego arbuza. Arbuz Blue Ribbon. Już go szukam.
I już mam, jak widzicie, otwartą stronę od sprzedającego. Jest to również arbuz, jak widać, podłużny, tylko takim właśnie pręgowanym tutaj. Tym też 5 nasionek. Już klikamy i przechodzimy do pozostałych zdjęć. Zobaczymy, ile tu producent nam dał zdjęć. Widać, że chyba dosyć spore one rosną, te arbuzy. O, tutaj robić można sobie sok. Jest zaprezentowany tutaj jakiś mus czy przecier z arbuza. I tutaj też widać tego arbuza. Widać, że dosyć pokaźnych rozmiarów ma być. Tak więc o, tutaj już na grządce pokazane. Fajnie, jak producent daje, powiem Wam, dużo fajnych zdjęć tych po prostu arbuzów, kochani. Jeszcze mi został tylko jedna odmiana arbuza. Jubile. Zaraz go znajdę. Również 5 nasionek w nieoryginalnym opakowaniu. Chwileczkę. Już go znalazłam na aukcji u sprzedającego. On jest bardzo podobny do jednego z arbuzów, którego pokazywałam wcześniej. Również nie w oryginalnym opakowaniu, 5 nasionek. Jest nawet tutaj kilka zdjęć, więc 6,99 cena, więc bierzemy się za oglądanie poglądowych zdjęć. O, on taki, widzicie, podłużny, a tutaj jakiś taki dzióbkowaty, czy on taki z natury ma być, czy po prostu jest taki. Jeżeli fajnie mi się udadzą, to będę, wiadomo, pokazywać, jak te arbuzy u mnie rosną. Zobaczymy, bo wiecie, różnie to bywa. Ostatnio koleżanka Mardar pisała, że jest bardzo ciekawa tych nasion arbuzów, które kupiłam, więc dzisiaj nagrywam film. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i mu się to spodoba, zainteresuje go po prostu, bo ona też kupowała ostatnio różne odmiany arbuzów, sprowadzała nawet z zagranicy. Ja niestety nie kupuję gdzieś tam z zagranicy, korzystam po prostu z Allegro, od naszych sprzedawców. O, widzicie, nawet spory, fajną ma skóreczkę widać i to są już wszystkie zdjęcia. I został mi jeszcze pomidor Zebra, który kupiłam. Patrzcie, ile jest tych nasion tego pomidora. No chyba 10 czy 12 naliczyłam. Zaraz go Wam znajdę i pokażę. I potem Wam pokażę dla porównania. Widzicie, tutaj jest po 5 nasion. Otworzymy jedno z tych opakowań oryginalnych i zobaczycie, ile tam jest ziaren. Także jestem troszkę rozczarowana, nie pisało, czy będzie w opakowaniach oryginalnych, czy nie. I część przyszła w oryginalnych, część w nieoryginalnych. Ale będę testować. Czekajcie, szukam już tego pomidorka. I już mam otwartą tutaj aukcję tego pomidora. Pomidor ma wyglądać na zdjęciu poglądowym tak. Taki czerwony w żółte paski, czy żółty w czerwone paski, nie wiem jak określić. 5,70, 5,77 jak widać cena. I przechodzimy do oglądania fotografii. Widać tutaj jest po przekrojeniu. Chyba nie są to aż takie za duże owoce. Oczywiście nie ma marginesa błędu, bo tutaj nasion jest mało. Ja sobie zaraz je wysieję. Tutaj widać, jak one mniej więcej mają wyglądać na krzaku. Pewnie sobie je posadzę w szklarni. Zresztą poczytam, co tu pisze, czy one do gruntu, czy one do szklarni, bo jeszcze tak nie jestem aż zorientowana. Zobaczcie, tutaj widać bardzo ładne okazy, takie duże, ala malinowe. Zobaczymy, jak one u mnie się sprawdzą, jeżeli sadzonki przetrwają. Tutaj jeden zielony, jeden właśnie już dojrzały. Tutaj na wadze. Widać różne pokazują tutaj, różne pokazuje producent, że mniejsze i większe. Jestem bardzo ciekawa, nigdy nie miałam tego pomidorka. Tak fajnie kolorystycznie on wygląda. No dobra, kochani, ja sobie tutaj to już pozamykam i zaraz Wam porównam, ile jest właśnie nasion tutaj w tym 5. Otworzymy jedno opakowanie, wszystkie nie będę otwierać, oryginalne. Więc jak tutaj widzicie, tak się prezentują te wszystkie nasiona. Ja już sobie jedno z opakowań roztworzyłam. Pierwsze, że tak powiem, z brzegu, czyli tego kawon arbuza. Bardzo słodki ma być i zaraz Wam pokażę. Widać, że jest sporo tych nasion i zaraz wysypię na rękę i zobaczcie. W porównaniu do po prostu tutaj tych nasion, które są tutaj w nieoryginalnym opakowaniu, to zobaczcie, ile jest tych nasion. Widać, że jest bardzo, bardzo dużo, a tutaj jest tylko tych nasionek 5, także można spokojnie przez kolejne 3 lata sobie uprawiać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 już mam, widzicie? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 nasionek, widzicie? W takim oryginalnym opakowaniu. Już troszkę Was pomęczyłam, policzyłam. Także widzicie, jaka jest kolosalna różnica w porównaniu do arbuzów w nieoryginalnym opakowaniu. Ja już sobie to wsypuję. Jeszcze raz pozdrawiam koleżankę Mardar, która była bardzo ciekawa tej paczki z tymi arbuzami, już dotarła. Tak to się wszystko, kochani, prezentuje. Ja arbuzy sobie wysiewałam, powiem Wam, na próbę i wyszła z tego kiszka za wcześno prawdopodobnie i dopiero będę je wysiewać sam koniec kwietnia lub początek maja i one już będą sobie albo w inspekcie, albo w szklarni stały. Będę je tylko po prostu zabezpieczać na noc i odkrywać, żeby one mi się nie wyciągnęły, bo w przypadku akurat tych tutaj margines błędu nie istnieje, bo jest tych nasion zbyt mało, że tak powiem, a chciałabym wypróbować, a tutaj w tych opakowaniach oryginalnych jest tych nasion nawet sporo. Jeszcze mi się zostały nasiona melona, też próbowałam wysiać i po prostu innego arbuza i mam takiego zebrane swoje nasiona. Zaraz czekajcie, w sumie Wam przyniosę i pokażę. No i jestem z powrotem. Mam tutaj jeszcze troszkę nasion takiego arbuza. To jest chyba ten sam, który otwierałam, przynajmniej tak samo wygląda nazwa. Jest Kriston Sweet, tak, to jest ten sam arbuz, moi drodzy. Tutaj mam właśnie Akurat nie mam tutaj tego, którego miałam w tamtym roku, kilka Sugar Baby. Ja sobie zebrałam nasiona, sprawdzałam ich kiełkowalność, mam tych nasion sporo. I jeżeli mi się udadzą te nowe zakupione, zobaczcie, one tutaj są zaprawiane, widać, że jest dużo. I mam jeszcze tutaj kilka ziaren melona takiego, też go później wysieję, tam jeszcze ze dwa bidulki stoi, zobaczymy, czy to się nada. I takie dzisiaj, moi drodzy, arbuzowe szaleństwo. I tak już ten film długo trwa, no niestety chciałam Wam wszystko dokładnie pokazać, moi kochani. W tym momencie się już żegnam, bo nie będę już przedłużała, bo już widzę, jest ponad 20 minut tego filmu, ale żeby dokładnie pokazać, to czasami tak po prostu trzeba. Żegnam się z Wami w tym momencie i obserwujcie, bo będą się pojawiały różnego rodzaju filmy o ogrodnictwie, bo się zaczyna sezon.